No dobra, opuszczam <clears throat> Wiślicę, czyli dawną stolicę państwa Wiślan, pełną zabytków, rynek, kościół, dom Długosza, oprócz tego muzeum, grodzisko. Warto na pewno tutaj przyjechać. Tyle tylko, że ja już oglądałem to wszystko, jadąc wtedy na tą moją wycieczkę na Ponidzie, a więc dziś sobie chyba troszkę daruję. Tu chyba jeszcze jakieś ślady bramy właśnie. I nawracam, słuchajcie, w kierunku Koniecmostów i tam będziemy jechać na Stradów, czyli no, na dużo większe grodzisko niż jest tu w Wiślicy. No bo tutaj to wiśnickie takie trochę zapomniane. Choć w mojej ocenie warte odwiedzenia, ale tylko troszkę trudno na niego trafić, z tego co pamiętam. Czekajcie, ja się tutaj może zatrzymam, ponieważ tu jest taki dość ciekawy widok na to centrum Wiślicy. Nie wiem, jak to będzie w kamerze widać. No widzimy właśnie tutaj. Tu po bokach jest Starorzecza. Tam można dojechać do Nidy na taką plażę. Ale jeżeli ktoś chce to pooglądać, to wszystko na moim filmie sprzed 2 lat. No dobra, słuchajcie, właśnie przed chwilą wjechałem na szlak o nazwie Madonny Ponidzia, zielony szlak. Widziałem go już parę razy w terenie, ale nigdy nie miałem czasu zobaczyć. Tu kawałek nim przejdziemy. No i też pierwszy podjazd. Mam ich tutaj 5, Garmin mi wyznaczył. I to jest pierwszy z nich. Coś koło kilometra. 3%. Ale teraz jest chyba trochę więcej jak 3%. Bo nogi trochę bolą.
A było nawet 8. Teraz się faktycznie robi lżej. Ale jeszcze 400 metrów. A za 1,5 kilometra kolejny podjazd. A więc teraz się zapowiada trochę kręcenia pod górkę. No ale za to, jak się tutaj popatrzycie, to widoki robią się piękne. 200 metrów. A teraz już niemal całkiem płasko. No dobra, słuchajcie. Dalej boczne drogi. Jadę na Stradów. Trochę górek po drodze, niestety, które zaczynam coraz bardziej czuć. No ale właśnie, te drogi są bardzo fajne. Praktycznie zerowy ruch samochodowy albo bardzo nieduży. Co prawda <clears throat> przed chwilą wpakowałem się na minę, bo próbowałem zrobić skrót. No i skończyło się tym, że się musiałem wrócić, bo droga mi się zaczęła kończyć. Myślałem, że dojadę do tej drogi, którą mam jechać, czyli do asfaltowej. Okazało się, że jest jakaś mega skarpa, że niby blisko ma do asfaltówki, ale zejść się nie da. Więc musiałem się kawałek wrócić. <clears throat> Potem pokonałem drugi podjazd, który mnie dość mocno zmęczył. No i tutaj zmierzam w kierunku Stradowa. Bardzo ładny widok w tym miejscu. Zresztą tutaj wszędzie są piękne widoki. Co chwilę trzeba byłoby się zatrzymywać i filmować. No ale to bym jechał chyba 3 dni. A trzeba do domu wrócić. Dobra, ciągniemy dalej. No i słuchajcie, Stradów. Wjeżdżam jakby z drugiej strony. Ostatnim razem jak tu byłem, jechałem od Gacek, a więc Chroberza, czyli z tamtej strony. A teraz tutaj się jakby trochę cofam do tego Stradowa. Jedziemy zobaczyć to grodzisko. No a potem zobaczymy, bo tutaj ścieżka pokazuje, że mam do przejechania jeszcze prawie 40 km. W większości trasy znakowanej przez Komuta. No zobaczymy, bo czuję się trochę zmęczony, szczerze powiedziawszy.
No to widzimy się na grodzisku, albo nie, jeszcze poczekajcie, pod kościołek to podjedziemy. Dobra, drewniany kościółek. Ładnie go tu widać. No i kawałek dalej grodzisko. Dobra, widzimy się tam za chwilę na tym grodzisku. No i dobra, słuchajcie, grodzisko w Stradowie. Tutaj mamy krzyż. Tam rower na dole zostawiłem. No a taką mniej więcej panoramę możemy stąd podziwiać. Też tu byłem 2 lata temu. Wtedy na pożyczonym rowerze, bo mój się zepsuł. Najpierw miałem tu nie przyjeżdżać, ale koniec końców stwierdziłem, że przyjadę. W tej chwili jestem na wałach tego grodziska, prawdopodobnie tutaj w dole. No ta zasadnicza część grodziska. No oczywiście wszędzie wkoło takie podegrodzie, można powiedzieć, było. Niektórzy przypisują temu grodzisku na Stradowie nawet większe znaczenie niż samej Wiślnicy w okresie państwa Wiślan. Jakieś tam tablice na dole są, ale nie ma ich tu zbyt wiele, szczerze powiedziawszy. Teren można by było trochę lepiej chyba zagospodarować. Tam na dole na dodatek chyba jakiś remont w tym momencie. Dobra, te tereny tutaj wokół wyglądają tak, czyli wszędzie pola uprawne. Tamto grodzisko zostało przekopane, ten wał w jednym miejscu. No dzisiaj tutaj pusto. Wtedy, gdy byłem we wakacje, a było tu troszkę więcej osób, łącznie z jakąś parą, która robiła sobie zdjęcia ślubne, bo chyba jest to takie dość popularne miejsce na właśnie ślubne zdjęcia. No widoki stąd piękne, gdzieś tam w tle majaczą góry, choć chyba Tatr nie widać, ale to chyba się zdarza, że widać stąd Tatry. Dobra. Ostatnim razem byłem tutaj tak no prawie na zachód słońca. Z Gacek miałem tu jakieś 13-14 km przez Hroberz. No takiej trasy dość wymagającej, ja wtedy jechałem na takiej damce, więc już na zachód słońca nie czekałem, bo chciałem wrócić na ten zachód na pole namiotowe. Natomiast dzisiaj tutaj przyjechałem przy okazji tej wycieczki takiej skrajem Ponidzia do Wiśnicy Eurovelo, a teraz wracam. <clears throat> Jeszcze jakieś 40 km, słuchajcie, i powiem wam, że czuję takie ogólne zmęczenie, nie wiem jak to będzie. Dobra, ładne miejsce, na pewno warte odwiedzenia, z pięknymi widokami.
No dobra, znowu jestem na szlaku Madonny Ponidzia. Kierunek Działoszyce. I słuchajcie, no trudna ta trasa jest, którą sobie tutaj wybrałem. Co prawda nie cały czas tym szlakiem jadę, ale dość dużo, dużo interwałów. Czyli ciągle góra, dół, góra, dół, góra, dół. No i idzie się zmęczyć, słuchajcie. Jeszcze mam niecałe 32 km do celu. Postój zaplanowany właśnie w Działoszycach. Przed chwilą udało mi się upolować sklep, bo już ciężko było u mnie z wodą. W ogóle na tych wioskach w zasadzie trudno o sklep. Albo trzeba wiedzieć, gdzie jest, bo nie można go tak po prostu wypatrzyć. Teraz w miejscowości Sudoł się zaopatrzyłem, mimo że sklep był w ogóle nie opisany, że jest sklepem. Było OSP Sudoł i okazało się, że w tym budynku OSP był jakiś taki niewielki sklepik, gdzie zrobiłem zakupy, ale oczywiście za gotówkę, bo za kartę się nie dało. A teraz mi się trafił jakiś taki bardzo ładny zjazd. No to jedziemy. No dobra, słuchajcie, Działoszyce. To jakiś taki rynkopark. Tam jakieś bistro, które bym może odwiedził. Tutaj mamy drogi na Jędrzejów, Pińczów, Miechów i Dzierążnie. A tam w tamtą stronę na Kazimierzę Wielką. To jakaś taka fontanna. I ja tam przyjechałem stamtąd. Byłem pod kościołem, byłem pod cmentarzem z okresu I wojny, co mnie trochę zadziwiło. Patrzyłem na mapie kompasu, że jest. No i odwiedziłem. Natomiast no sam ten ryneczek taki trochę bidny. Sklepów nie za wiele. No był tam kościół taki dość, dość ładny. Te kamienice tutaj takie troszkę odrapane. Bistro Pajęczyna to jest chyba coś, co bym teraz odwiedził, bo chyba trzeba kalorii trochę uzupełnić. Tu jakiś taki pawilon handlowy, mocno odrapany. No dobra, zerknijmy sobie na to jedzenie. No dobra, słuchajcie, jestem w Działoszycach, zjadłem obiad. No i przy okazji sobie trochę poczytałem, zrobimy tutaj rundkę dookoła rynku. No bo jest to, słuchajcie, osada o bardzo długiej historii.
Założona gdzieś tam w 1200 którymś roku, pierwsze wzmianki są. Natomiast od 1409 miasto i do dziś miasto. Tutaj mamy jakiś chyba pomnik Kościuszki, Tadeuszowi Kościuszce. Ale co ciekawe, miasto przez większość swojej historii żydowskie. Przed II wojną światową na 6000, ponad 6000 mieszkańców, słuchajcie, Żydzi podobno stanowili 80%. No i tutaj mamy ruiny synagogi. Ciekawa rzecz. Niewątpliwie. Przyjrzymy się jej może z bliska. Po II wojnie światowej, znaczy w trakcie II wojny światowej praktycznie wszyscy Żydzi zginęli. I z 6000 mieszkańców zrobiło się nagle 3000 w 46, zgodnie z tym, co pisze Wikipedia. A obecnie, czyli w 2010, słuchajcie, podobno był ledwo niecały 1000 mieszkańców. No widać, że tam ten ryneczek mają ładny z tym parkiem, ale generalnie miasto raczej zaniedbane, wiele tych kamienic takich odrapanych. Pamięci około 1000 Żydów Działoszyc i okolic zamordowanych w latach II wojny światowej. No, same mury, nie ma dachu. Podobnie to wygląda, słuchajcie, <clears throat> w Nowym Korczynie bodajże. To jakaś rewitalizacja. Otwarte. Zobaczmy. Chciałem powiedzieć, że trzeba na gołębie uważać, które tutaj bardzo ostro bombardują. No ale okej. Mury są chyba zabezpieczone. No nie ma stropu. Tak. No i oczywiście niczego z wyposażenia dawnej synagogi.
No słuchajcie, mniej nagrywam, bo nie mam siły zwyczajnie. Ale podobno zbliżam się do Proszowic. To znaczy zbliżam się na zasadzie takiej, że jeszcze mam około 14 km i jeden znakowany podjazd przez Garmina. Ale tutaj to nie ma żadnego znaczenia, bo te znakowane podjazdy oznaczają tylko tyle, że są troszkę dłuższe. A jest tu bardzo dużo podjazdów, które Garmin nie wykrywa jako podjazdy, przynajmniej nie jako premię, a są trudne, krótkie może, ale bardzo strome. A przede mną jeszcze jeden podjazd, w tej chwili Bolów. Bolów, skręty na Bolów, bo nie miejscowość. A ja się poruszam gdzieś w kierunku Gruszowa i tam jadę pod górkę. Ostatni ten znakowany podjazd za chwilę się zacznie. No i liczę, że potem będę dużo zjeżdżał. No bo już trochę nie mam siły, szczerze powiedziawszy. Dobra, walczmy. No dobra, właśnie pokonałem ostatni znakowany podjazd w miejscowości Sudołek. Ale to nie zmienia faktu, że Garmin i tak twierdzi, że jeszcze 72 metry muszę podjechać. A już podjechałem 1073. To trochę dziwne, bo jak planowałem trasę, to miało być 800 metrów przewyższenia. A tu wyjdzie, że będzie 1150. Nie wiem, tak się zastanawiam, czy Garmin mi czegoś nie pozmieniał w tej trasie. Ten podjazd nie był specjalnie trudny. No busy już na krakowskich rejestracjach, co oznacza, że już jestem w Małopolsce. Zresztą od dłuższego czasu spotykam takie samochody, które mają tu krakowskie akurat, ale też takie proszowickie. No dobra, słuchajcie, pięknie jest. No ale ta wycieczka dzisiaj trwa już bardzo długo, więc muszę jechać dalej. Słuchajcie, widać w dole Proszowice. Jeszcze do samochodu trochę mam. Zastanawiam się, czy jechać do centrum, czy też od razu uderzyć do auta, ale może jednak zahaczymy o centrum Proszowic, bo jakiegoś loda bym zjadł. No ale to niestety będzie oznaczało podjazd na sam koniec znowu. Dobra, tam już kościół widać, chyba widać szpital. Widać na pewno bardziej na prawo koniusze, ten gard koniuszy. No dobra, jedźmy.
<clears throat> No i dobra, słuchajcie, rynek w Proszowicach. Ja sobie jem lodzika. No jest gorąco, nie miało być dzisiaj tak gorąco w sumie. A jednak w południu zrobiło się mega gorąco. No jeszcze muszę kawałek przejechać do autobusu, do samochodu, który stoi na tej lotówce, na tym rondzie wlotowym od Krakowa. No i to będzie kawałek pod górę. No więc jeszcze do tych moich ponad 1100 metrów przewyższenia, które już zrobiłem, bo na razie licznik pokazuje, słuchajcie, 108 km, ale tutaj jakoś nie ma przewyższenia, dziwne. Distance to go 2 km. Tak twierdzi. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. No dobra. Zmęczony jestem, słuchajcie. Trzeba zjeść tego loda i do samochodu.